Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj Was zapraszam na test nowości marki Bell. Ostatnio pojawiła się nowa, błyszcząca kolekcja właśnie w asortymencie i postanowiłam ją kupić. Kupiłam te produkty, które były najciekawsze, choć nie wiem, czy zasadniczo, no na przykład lakierów wiadomo, że z brokatem nie kupowałam. Nie wiem, czy coś, czy właściwie nie kupiłam wszystkiego, co wyszło, nieistotne. Dzisiaj właśnie to testujemy, także zapraszam Was bardzo gorąco do oglądania i oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry, napiszecie komentarz i zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynicie. I słuchajcie, w ramach tej kolekcji, najpierw pozwólcie, że Wam przedstawię te produkty i powiem może, ile one kosztują. Pojawiły się produkty kremowe i mamy tutaj bronzer, róż i rozświetlacz. Małe opakowania i koszt takiej przyjemności to jest 16,99 per sztuka. Mamy również z tej kolekcji Glitter Pigments, zaraz do tego dojdziemy, i koszt takiej przyjemności to jest 14,99 oraz mamy puder Glow Loose Powder, puder rozświetlający, który kosztuje 17,49. No i zobaczymy przede wszystkim, bardzo jestem ciekawa tego pudru, jak tym razem Bell zdefiniowało rozświetlający puder, bo mam ich kilka w swoim, że tak powiem, <laughs> asortymencie domowym. I mamy pudry, które są bardzo takie przyjazne, satynowe, normalne, a zdarzał się również puder pod taką samą jakby nazwą, czyli rozświetlający, który był tak błyszczący, że absolutnie o nałożeniu go na całą twarz, no myślę, że nie ma co mówić. I tu jeszcze co więcej, w filmach mnie w komentarzach strofowano, że no jak to, przecież wiadomo, że to rozświetlacz. No nie wiadomo. Gratis do zakupów, bo robiłam je na stronie Bell, dostałam za złotówkę taki zestaw róży Sweet Melody, trzy prasowane róże, też takie lekko błyszczące, więc rozumiem, że gdzieś tam pozbywają się stoku, ale zawsze bardzo miły gratis. I ja na twarzy mam podkład, a właściwie krem BB, ponieważ zdecydowałam się dzisiaj nałożyć sobie krem z Misshy Perfect Cover w kolorze 21, po to, żeby ona nie zastygła, żeby była najbardziej plastyczna, bo obawiałam się tego, że jak nałożę Lirene na przykład City Matte czy cokolwiek innego, to nim tutaj do Was przyjdę, nim dotrę, no to może się okazać, że już to zastygło mi na twarz. Ale zacznijmy sobie od glitter pigmentu, bo mam już ten makijaż oka zrobiony. I zobaczcie na zbliżeniach, że to, co mam właśnie na powiece, to jest ten glitter pigment. Ja go wybrałam w kolorze 01 Peachy Spark i nie wiem, jak Wy definiujecie słowo glitter pigments. Ja definiuję tak, że to będzie coś bardzo błyszczącego. Natomiast ten pigment, moi kochani, Jest bardzo subtelnym produktem. Nie ma on absolutnie ani w sobie drobinek, nie ma w sobie brokatu, nie ma w sobie nic mieniącego. Jest on taki wręcz półtransparentny. Tutaj pamiętajcie, że przede mną stoją lampy, już abstrahując, że dzisiaj mamy przepiękną pogodę, kiedy to nagrywam. Ale to wygląda bardziej jak taki rozświetlacz, lekko złoty. On ma takie delikatne podtony brzoskwiniowe na upartego, ale naprawdę trzeba chcieć je zobaczyć. I szczerze powiedziawszy, jestem dosyć mocno zawiedziona tym produktem. Owszem, on odpowiada moim aktualnym upodobaniom, jeżeli chodzi o błyski na oczach, więc jest delikatny i w porządku. Jest to taki raczej produkt tak zwany elegancki. Natomiast ja go nakładałam palcem i powiem szczerze, że ta aplikacja nie należała do najprzyjemniejszych, bo tak jak mówię, po nałożeniu go, nawet po wklepywaniu go palcem, jeżeli po prostu nabiorę go na palec i chcę przejechać po oku, to uzyskuję taki efekt. To jest efekt półtransparentny, trzeba naprawdę kilkukrotnie go dokładać, więc już na dzień dobry dla mnie ten produkt jest, no niestety, niewypałem. No a teraz lećmy z naszym kremowym bronzerem. Ja go mam w kolorze 01 Frozen Cappuccino. Tak wygląda produkt. Ja go będę nakładała palcami, bo uznałam, że tak będzie mi po prostu najwygodniej, ale wtedy też czuję konsystencję. On jest taki delikatnie tłustawy, ale bardziej może kremowy niż tłustawy. No jest przyjemny. Aha. I jest bardzo, bardzo, może chodźcie trochę bliżej. I jest bardzo, bardzo jasny. Jest też, rzekłabym, taki troszeczkę półtransparentny. Na tym poliku będzie lepiej widać. Ja go dokładam i dokładam. Kolor jest taki dosyć mocno chłodny. Natomiast produkt jest właśnie tłustawy, jasny i wydaje mi się stosunkowo mało napigmentowany, biorąc pod uwagę liczbę tych warstewek, które tutaj właśnie nałożyłam. I teraz kremowy róż i w kolorze, mam go w kolorze 01 Frosty Pink i on na żywo wydaje się taki, o, chyba taki jak widzicie na swoich odbiornikach, także taki zdecydowanie bardziej koralowy, jak różowy, a tym bardziej nie frosty. Tutaj ta konsystencja jest dokładnie taka sama, aha, i historia z jego aplikacją jest też dokładnie taka sama. Nie jest to produkt mocno napigmentowany, na przykład jak ten róż z kolekcji, no nie pamiętam jakiej, Bell, co ostatnio testowałam, chyba Amber. Ten zdecydowanie w policzkach faktycznie wypada tak różowo, dosyć powiedziałabym tak świetliście nawet, ale tutaj tego pigmentu za dużo nie ma. Ja to sobie teraz rozklepię, a potem polecimy z rozświetlaczem, bo nie chcę zbyt dużo produktów nakładać.
No róż widzę, że zostaje. Mimo rozklepania on jest zdecydowanie, znaczy jest widoczny, jeżeli za dużo razy tam nie doklepiemy go. Tu będzie pewnie lepiej widać na tym policzku. Tak, są to takie produkty zdecydowanie przyjazne użytkownikowi w tym znaczeniu, że nie są za mocno napigmentowane. Są to takie produkty, które zdecydowanie tylko mają za zadanie delikatne podbicie później tego, przepraszam, makijażu prasowanego. Natomiast w tej ilości i w ten sposób nałożone, no to praktycznie stają się niewidoczne, szczególnie ten róż. Ja jeszcze chciałabym go odrobinę dołożyć. Może tym razem zrobię to przy pomocy boku gąbki. No on jest taki, no jest taki lekko cukierkowy. Oczywiście można to mniej wklepywać. Czy one na mnie robią jakiekolwiek wrażenie? Szczerze mówiąc, chyba nie. Niby nie mogę nic im chyba zasadniczo tak bardzo zarzucić, jak na przykład temu pigmentowi, ale to jest taki trochę naturalny rumieniec, który zniknie po przypudrowaniu. Polećmy z rozświetlaczem. Rozświetlacz mam w kolorze 01 Winter Charm. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy były też inne kolory. Już nie pamiętam. Tak on się prezentuje. Tutaj mamy oczywiście do czynienia z taką samą konsystencją. Ciekawa jestem tylko jeszcze, czy to jest wyprodukowane tak w Unii Europejskiej. Wydaje mi się, że on jest troszeczkę bardziej tłusty. Tak, zdecydowanie jest bardziej tłusty. Bardziej mokry i jeszcze bardziej półtransparentny. Zdecydowanie inną ma konsystencję. Dużo bardziej tłustą. Bez porównania nawet. I niestety jest to jeden z tych kremowych rozświetlaczy, które mimo tego, że jest tak tłuściutki, to on stawia lekki opór, czyli tak minimalnie jakby, nie tyle, że zastygał, ale tak się przyklejał. No coś tam daje. Nie, myślę, że rozświetlacz jest niegłupi. Takiego bardziej delikatnego looku, albo właśnie dla podbicia tych prasowanych. Nie, rozświetlacz mi się najbardziej zdecydowanie podoba. Już Wam się przybliżam. Przy okazji zerknijcie na ten glitter pigment. On już w ogóle tutaj mi się pozbierał, a mam bazę z P. Louise, nie? Więc no w ogóle bez komentarza.
No powiem prawdę, że chyba na mnie, przepraszam, że chyba na mnie to wrażenia za bardzo nie robi. Najbardziej ten rozświetlacz mi się podoba. I teraz czas na nasz puder. Bardzo jestem ciekawa. Ja dzisiaj mamy piękną pogodę, ale ja z domu wychodzę dopiero pod osłoną nocy. Po 18 mam badanie. No to będę badanie krwi. Nigdy nie miałam badania krwi o 18. No nie mogę go otworzyć. No nie jest to dla mnie osobiście friendly opakowanie, ale dobra. O Jezu, jeszcze ta folijka. Mamy siteczko, mamy taką najbardziej tanią gąbeczko coś. Standardowo robię to przy użyciu gąbki. Bardzo dużo mi się go nabrało, więc sobie nadmiar ściągnę. On w ogóle pachnie melonem? No, no, no. Co ja patrzę? Jest rozświetlający. Na dłoni, czekajcie, może... Na dłoni mi tutaj złapało, gdzie miałam nałożony ten pigment wcześniej, ale po środku. Jest rozświetlający, jest satynowy, wydaje się taki bardzo błyszczący, ale na twarzy to ja nie widzę efektu Edwarda, czyli błysku w słońcu. Aczkolwiek na pewno jest to puder, się wydaje, no tak całkiem konkretnie błyszczący, ale jeszcze mieszczący się w granicach jakiegoś zdrowego rozsądku. Trochę nie podoba mi się ten zapach. Chyba trochę go za szybko pochwaliłam. Wiecie co? On nie jest tak błyszczący jak tamten z Bell, z tej kolekcji Amber, ale on jednak mocno błyszczy. Natomiast gdyby go nakładać pędzlem, nie gąbką, to myślę, że ten efekt, czy nawet jestem tego pewna, byłby dużo bardziej subtelny. Czy znalazłam zamiennik Paese Cotton Delight? Nie wydaje mi się. Pokażę, jak on... On nie ma przede wszystkim żadnych drobin.
On jest ewidentnie takim pudrem satynowym, więc to na dosyć duży plus. Tak naprawdę zostało nam jeszcze tylko bronzer i róż, bo nie będę już dokładała dzisiaj rozświetlacza, więc może ja to nałożę i dopiero skończę ten makijaż i dopiero Wam się przybliżę, tak może będzie sensowniej. Na policzki, jeżeli chodzi o bronzer, to poleci sobie Kobo Sunny Splendor w kolorze 02 Paraiso Beach. Moje krzesło jak coś. Ciekawa jestem, nie wiem, czy nie trzeba tego jakimś WD-40 gdzieś prysnąć, bo ono, nie wiem, czy mąż jest źle dokręcił, ono strasznie skrzypi. Tak w normalnym życiu to nie przeszkadza, ale tak przy nagrywaniu filmów to już troszkę. No a róż użyjemy z tego Sweet Melody. I tutaj mamy taki jasny róż, a może nawet połączę te trzy róże. Tak zróbmy. Połączę te trzy, tak cium, cium, cium. Cium, cium, cium. O, ładne. Ładne, błyszczące, ale ładne. Bardzo dobrze napigmentowane, rzekłabym. Bardzo, bardzo. Stawiają opór. Ja się akurat niezbyt dobrze czuję w takich mocnych różach, w sensie takich intensywnych różach, bo wydaje mi się, że to źle po prostu wygląda. Ale jeżeli ktoś lubi taki efekt... Nie, wiecie co? Teraz jeszcze jak doklepuję tą gąbką, tym pudrem, to po pierwsze ten puder mi zważył... Dobra, to może na podsumowaniu. Coś czuję, że przed tym <clears throat> badaniem, to nie tylko badanie krwi, to po prostu i tak muszę się wykąpać, to zmyję sobie tą tapetę, bo do godziny 18 to może naprawdę źle już wyglądać. Dobra. Idę dokończyć, za sekundę do Was wracam. No dobrze, kochani, to możemy uznać, że skończyłam. Czas podsumować i czas Wam się oczywiście przybliżyć. Przepraszam, ale jakoś mi się te włosy tutaj... A, dobra. Jest jak jest. <clears throat> Więc podsumowując, powiem Wam szczerze, że dla mnie te kremowe, zarówno bronzer, jak i róż, są produktami bardzo takimi przeciętnymi. Nie są może złe, ale nie są dobre. Nie widzę totalnie nic w nich nadzwyczajnego, coś, co by sprawiło, żebym powiedziała, wow, teraz będę ich używać. Więc no ja osobiście nie polecam. Rozświetlacz wydaje mi się atrakcyjny, mimo że jest właśnie taki tłuściutki, trzeba w miarę szybko go nakładać. Podejrzewam, że najlepiej by się go w ogóle nakładało gąbką.
I rozświetlacz ze mną na pewno zostaje, bo bardzo mi się on, znaczy bardzo to może za dużo powiedziane, ale podoba mi się on. No na pewno jest dużo lepszy jak rozświetlacz Charlotte Tilbury za miliony monet, który to ato. No ten Glitter Pigments to niestety, ale jest w mojej ocenie coś kiepskiego, no bo taki sam efekt właściwie uzyskamy, nakładając jakikolwiek inny rozświetlacz na oko. Zbiera się to, jest to półtransparentne i nie. I to mi zdecydowanie nie odpowiada. Za to bardzo mi odpowiada ten zestaw róży i on na pewno ze mną zostaje. One są bardzo w moim stylu i coś, co było za złotówkę, okazuje się praktycznie najlepsze. Jeśli chodzi o puder, to myślę, że on spotka wielu, że tak powiem, wiele osób będzie z niego zadowolonych. Spotka wiele jego zwolenników. O, do tego generalnie zmierzałam. Z tym, że dla mnie on jest niestety chyba za rozświetlający. Ja nie lubię takiego efektu, szczególnie kiedy mam tą twarz grubszą, bo wydaje mi się, że i podkreśla mi wszystkie zmarszczki, że ta twarz jest taka jeszcze bardziej, wiecie, nalana, jak taka pełnia księżyca, dosłownie, bo się świeci. Więc może go sobie zostawię na zasadzie właśnie jako taki drugi puder do jakichś takich dodatkowych elementów, ale nie. Po przemyśleniu, jeszcze po spojrzeniu w innym pokoju, z innym światłem, bardziej takim typowo dziennym, bez lamp, uważam, że on jednak niezbyt ładnie wygląda u mnie. Ale tak jak mówię, jeżeli szukacie taniego pudru rozświetlającego, takiego typowo rozświetlającego, to myślę, że ten może u Was zdać egzamin. Więc bilans jest taki. 2 produkty na tak i 4 produkty na nie. No bardzo jestem ciekawa Waszego zdania, czy kupiłyście coś z tej kolekcji, jak Wam się to sprawdza, no i jak Wam oczywiście się podoba to, co Wam dzisiaj tutaj zaprezentowałam. Mówię, no ja mam raczej takie sobie podsumowanie, ale nim jeszcze Wam się przybliżę, chcę Wam sprzedać jedną prywatę, bo to jest tak piękne, a ja to jutro oddam i już tego nie będę miała w domu, więc pomyślałam, że Wam to dzisiaj pokażę, bo może ktoś z Was spodziewa się dzieciątka albo właśnie wśród znajomych rodziny jakieś takie dzieciątko się pojawiło. Tak w telegraficznym skrócie. Moja przyjaciółka jest w ciąży i nazywamy jej dziecko, ich dziecko, Burakiem. To jest skomplikowana opowieść, jakby co ona się bierze z imienia tureckiego. I bardzo chciałam kupić jej coś właśnie w związku z tym burakiem.
Ale zależało mi, żeby sprostać jej oczekiwaniom, które są strasznie wysublimowane. Już mi zapowiedziała, że żadnych tam śpioszków i tak dalej z tymi przeuroczymi obrazeczkami, myszkami Miki i tak dalej, bo jej się to nie podoba. No to wiecie, newbie, no to jest po 200 zł za komplet, więc <clears throat> chyba raczej ciuszków nie będę kupować. No i generalnie to jest osoba, która ma obsesję na punkcie tego, żeby nie, wiecie, nie zawalać tych dzieciaków i tych rodziców tym plastikiem, tymi zabawkami, które po prostu są zbędne. Potem dziecko i tak się najlepiej bawi pustą butelką po wodzie i tak dalej, i tak dalej. Więc nie lubi rzeczy, które są też na chwilę tylko dla dziecka. I patrzcie, co ja znalazłam. To jest w ogóle jakaś taka OE firma. A, wyprodukowane w Chinach, żeby was szlak trafił. OE firma, to nie ma, to jest dwa w jednym. Po pierwsze jest to burak i są też inne warzywa. Jest bardzo dużo tych warzyw. Po drugie jest to od pierwszych dni życia dziecka i to jest zarówno i gryzak, jak i zabawka, bo to jest samochodzik. Mamy tutaj drewniane kółeczka i tam jest cała historia opisana, że to jest właśnie bardzo też bezpieczne, że tam barwniki jakieś ekologiczne i nie wiadomo co jeszcze. Więc jeszcze to jest taka zabawka, no eko. No ale widzicie, ale wyprodukowana w Chinach, mimo że te wszystkie tutaj, to jest w ogóle marka hiszpańska, mimo że te wszystkie normy spełnia. No i tak jak powiedziałam, jest mnóstwo tych warzywek. No i ten burak jest po prostu, no jest przepiękny, jest przegenialny. Nie powiem, to nie była tania zabawka, bo ona kosztuje ponad 100 zł. No ale nie mogłam się oprzeć. Wiem, że też chyba są takie zabawki marki Jelly, o ile się nie mylę, i one też są w takich różnych śmiesznych kształtach, że są maskotki właśnie, a to brokuła, a to coś, więc fajne. No takie coś wydaje mi się, że nietuzinkowego, więc fajny, fajny, oryginalny po prostu pomysł, bo wydaje mi się, że wybierając taką zabawkę, nie wiem, jakiegoś tam bakłażana, truskawkę, marchewkę, cytrynę, czy tam coś innego jeszcze, a ogórka. No, wydaje mi się, że mam przynajmniej pewność, dając jakiemuś dziecku, czy tam ich raczej jego rodzicom, taką zabawkę, że nie powielimy, nie? Że to nie będzie Fisher Price i każdy kupi szczeniaczka, uczniaczka, czy tam każdy kupi, no akurat szczeniaczek, uczniaczek to dla starszych dzieci. No ale obojętne, bardzo jestem tym podjarana i po prostu muszę Wam to pokazać. Dzisiaj to pakuję, bo jutro właśnie widzimy się z przyjaciółmi i im to wręczę. Oczywiście ja pytałam, czy mogę już kupić prezent, bo do tego też różnie ludzie podchodzą, niektórzy nie chcą i tak dalej, wiecie. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Uważam, że to jest po prostu przeurocze i jestem strasznie, strasznie się po prostu ucieszyłam z tego. No, to ja Wam teraz życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Nam wszystkim życzę, aby ta piękna pogoda się utrzymywała jak najdłużej. Trzymajcie się, zapraszam Was rzecz jasna gorąco do kolejnych filmów. Teraz czas powiedzieć do zobaczenia i czas na zbliżenia.